Witam, kolejny odcinek Turbo Kozaka. Dzisiejszym gościem jest nasz napastnik Michał Kołodziejczak.
Turbo Kozak.
Zaczynamy. Pierwsza konkurencja to e, trzy uderzenia z połowy. Maksymalna ilość do zdobycia trzydzieści punktów.
Ojej.
Pierwsze nieudane.
Nastawiamy celownik i następne dwa wpadają.
Jeszcze nadal Michał ma do zdobycia w tej konkurencji dwadzieścia punktów.
To jest to. Ajajaj.
Drugie uderzenie, zero punktów. Ostatnia próba. Czy Michał zdobędzie w tej konkurencji jakieś punkty?
Za poprzeczkę dodamy coś.
A czy pierwsze, pierwsze turbokozaki nie były grane inną piłką?
Chyba będzie dobre. Mamy dziesięć punktów w tej konkurencji Majkiego.
Czy pierwsze turbokozaki nie były inną piłką?
Druga konkurencja to poprzeczka.
Inną piłką, no.
Gorszą do takiej konkurencji?
Chyba tą właśnie.
dwadzieścia siedem.
W tej konkurencji Michał ma do zdobycia trzydzieści punktów. Trzy uderzenia po dziesięć punktów. Musi po prostu uderzyć w poprzeczkę. W tej konkurencji maksymalną ilość miał Krystian i Adam Pluta. Czy Majki to powtórzy?
Nie ten słupek.
Już wiemy, że nie powtórzy.
Nie ta blacha.
Jeszcze dwie próby Michała. Druga też nieudana i ostatnia próba.
Ty, technik, chociaż jedną strzel poprzeczkę.
Ale za to punkty powinny być.
Nie patrzyłem. Nie, nie wiem, co ty zrobiłeś. A, wykopałeś piłkę poza boisko. No to zajebiste punkty.
Pięć punktów za dziurawe.
My ci to, my ci o... Powinniśmy, nie, powinniśmy ci odjąć punkty.
Pięć punktów za dziurawe siatki.
Ostatnia próba Michała.
Minus pięć punktów. Za wykopanie za boisko.
On tego ostatnio nie robił?
Ale się skasowało.
Zero punktów w tej konkurencji.
No to blisko było.
Trzecia konkurencja to wkrętki z rożnego. Najtrudniejsza konkurencja, czterdzieści pięć punktów do zdobycia. Czy Michał powtórzy wyczyn Adama Ruska, który zdobył trzydzieści punktów? I Kacpra?
No.
Brzmi dobrze, czy wleci? Tak, zabrakło, ale ta piłka podkręcona była prawie idealnie.
Lektor Jan Włodarczyk.
Jaki śmieszny, jaki śmieszny komentarz, tak.
Jeszcze z lektorem takim, wiesz.
Jeszcze dwie próby Michała. trzydzieści punktów do zdobycia.
Taki... Tłuma... Lektor z języka angielskiego dla osiemdziesięciolatków, taki wiesz.
Druga nieudana, ostatnia próba.
Chyba będzie dobre. Mamy piętnaście punktów Majki zdobyła w tej konkurencji. Czwarta konkurencja to sam na sam z bramkarzem.
Mamy bramkarza, czy Jasiu stoi? A, Kacper.
Kacper.
Kacper, obroń to! Stoisz?
W tej konkurencji Michał ma do zdobycia trzydzieści punktów.
Dawaj, tutaj gdzieś.
Każdy mówi, że to łatwe punkty, a jednak nie, niewielu się udało. Pierwsze uderzenie to zero punktów. Próbował zmylić bramkarza, ale bramkarz się nie położył.
Ja przypominam, że ja bramkarzem nie jestem.
A i czy uda się was Michałowi? Nie udało się. Na razie zero punktów. Ostatnia próba na zdobycie punktów w tej konkurencji. Nie ma. dziesięć punktów Michał ma w tej konkurencji.
To jak w sumie prawie każdy.
Kolejna kon- konkurencja to karny w ciemno.
Prawie każdy dychę zrobił.
Tutaj do zdobycia jest piętnaście punktów.
Ile zrobiłeś, Krystian, na tym? A, ten. Chodź.
Mogę bronić.
No musisz bronić.
Obok bramki. W tej konkurencji Michał zdobywa zero punktów. Przedostatnia konkurencja do celu. czterdzieści pięć punktów do zdobycia.
Z kim dzisiaj gramy? Która to liga?
A nie wiem nawet, co, co to jest, Jasiu, za drużyna.
Facebooka, jacy z Ukrainy, ale Korczuka.
Nowa, nowa drużyna. Czy wytrzyma Michał próbę nerwów? Może to być dobre uderzenie. Czy wiatr będzie mu sprzyjał?
Dmuchamy, dmuchamy, dmuchamy!
Dmuchaj, Kacper.
Ale no.
Niestety zero.
Close.
Wydaje się być to dobre posunięcie.
Teraz chyba zabraknie troszeczkę.
Wiatr, czy wiatr będzie mu sprzyjał?
<laughs> Zabraknie.
Niestety to jest zero punktów i ostatnia próba. Czy
Ale
To teraz musi być idealnie w środek.
w tej konkurencji Michał zdobędzie punkty?
jak teraz nie trafi, to może będzie znowu słuchem.
No jeszcze żonglerka ma, bo zrobił piętnaście na podkrętce, więc...
A, czyli ma, ma, trzy, ma, ale dwadzieścia pięć ma przecież punktów.
No chyba teraz będzie. Do trzech razy sztuka mówi.
No tak.
No właśnie. No to widzisz, to niekoniecznie.
No tak.
Zero.
Nie ma problemu, możemy sprawdzić.
Ja to stamtąd trafiłem idealnie środek.
Ostatnia, kon- Ostatnia konkurencja żonglerka ponad głową. Zapraszam, Michał.
Michał, no to musisz... Ile, ile mamy? Bo mamy mało punktów. Tutaj musisz maksa, maksa zrobić.
To było na głowę, tak?
Nad głową, no. Stań tam, gdzie Jasiu, mniej więcej.
Będę liczył na głos, to udane.
Ile jest?
Na razie masz zdobytych trzydzieści pięć punktów.
Dobra.
trzydzieści pięć, dobra, to co najmniej, co najmniej dwa.
Jeden punkt.
Co najmniej dwa.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Koniec. Zapraszam Cię, Michał. Maksymalna ilość punktów dwadzieścia.
Dobrze, dobrze stoisz.
Eee, Michał, już podliczymy, ile punktów zdobyłeś. pięćdziesiąt pięć punktów. Jak oceniasz ten występ?
Mogło być lepiej. Mogło być lepiej.
Ale nie jest najgorzej.
W edycji letniej liczymy, że będzie lepiej.
Też mam nadzieję.
Dziękujemy. Dzisiejszym gościem był Michał.